Oczywiście my chcemy, żeby nominalnie one mniej bolały w koszyku jeszcze bardziej.
Ja wynajmuję sześć biur poselskich w terenie, więc to są koszty. Mam dwóch pracowników, to są koszty i praktycznie na inne wydatki już pieniędzy nie zostaje. To jest uposażenie posła w tej chwili brutto, to jest chyba w granicach dwunastu.
Tysiąc lat od koronacji Bolesława Chrobrego.
Pani Gizela Jagielska to jest lekarka, której należy dzisiaj podziękować.
Nasza polityka to bardzo ciekawe miejsce. Niemal codziennie jesteśmy świadkami nowego skandalu, głupiej wypowiedzi lub zachowania jednego z naszych rządzących. Jest to niekończący się kabaret, a dzisiaj przypomnę wam najlepsze skecze z ostatniego czasu. Jesteś na kanale, A to ciekawe. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i suba. A teraz rozsiądź się wygodnie, przygotuj sobie coś do jedzenia, a ja zapraszam cię na show, jakiego już dawno nie widziałeś. Bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Głupie wypowiedzi to pewnego rodzaju domena naszych elit i nawet osoby z pierwszych stron gazet co tydzień zaliczają jakąś wpadkę. Prym w tym wiedzie kandydat na prezydenta uśmiechniętej koalicji. Pan Trzaskowski lubi sobie poprzeszkadzać i czasami powie coś głupiego. Już kultowe stało się jego zawołanie do Trumpa, w którym namawiał go, żeby jeść Prince Polo. Albo jak odniósł się do sprawy globalnego ocieplenia, mówiąc, że planeta płonie, a my niedługo będziemy bili się o wodę. Do tych wspaniałych wypowiedzi teraz dołącza nowa, tak samo śmieszna jak poprzednie.
Radek Sikorski o tym mówił przed chwilą, że wspominaliśmy dwa dni temu tysiąc lat od koronacji Bolesława Chrobrego. To był ten niezwykły moment, kiedy jeden człowiek siłą woli był w stanie zjednoczyć różne plemiona i stworzyć z nich podwaliny narodu, podwaliny wspólnoty, z którą liczyć się zaczęła cała Europa. Dzisiaj jesteśmy w podobnym momencie i to jest stawka tych wyborów. Czy wybierzemy prezydenta, który będzie prezydentem tylko jednego plemienia? Czy wybierzemy prezydenta, który będzie prezydentem wszystkich Polek i Polaków, całego narodu?
Nasz prawdopodobnie następny prezydent udowadnia, że nie zna historii Polski. Trzaskowski na starcie pomylił Bolesława Chrobrego z Mieszkiem Pierwszym. To Mieszko zjednoczył plemiona, nie Chrobry. Szkoda, że musimy tłumaczyć takie rzeczy komuś, kto ma zagwarantowane miejsce w drugiej turze wyborów. Oczywiście jest szansa, że było to pomyłka, a nie niewiedza. Jest też taka szansa. Ale czy osoba popełniająca tego typu błędy zasługuje na tak ważne stanowisko? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Ja przypomnę wam jeszcze, że pan Trzaskowski przed wystąpieniami korzysta z usług psychologa, Zamiast tego może lepiej by było, jakby uczył się tekstu na pamięć. Jeśli tak by robił, to jest szansa, że nie zdarzałyby się tego typu wpadki. Zamiast marnować nasze pieniądze na kogoś, kto będzie dbał, żeby Trzaskowski się nie stresował przed wystąpieniami, to może lepiej by było znaleźć kogoś, kto potrafi przemawiać. Czy naprawdę w szeregach uśmiechniętej koalicji nie było nikogo, kto nie mówiłby czegoś głupiego przy każdej okazji? Na pewno słyszałeś już o temacie kilometrówek, który w ostatnim czasie dzięki osobie Roberta Kropiwnickiego zdobył na popularności, ale czym są te kilometrówki najprościej, to ujmując, jest to zwrot pieniędzy za każdy przejechany kilometr. Obecna stawka to jeden złoty piętnaście groszy za kilometr. Pan Kropiwnicki w ciągu roku za sprawą właśnie tych zwrotów zarobił pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, co spowodowało słuszne oburzenie w społeczeństwie, ale nie wszyscy podchodzą do tego tak krytycznie.
Po co wam te wszystkie kilometrówki? Jak ja czytam, że są ministrowie czy wiceministrowie, którzy mają służbowe auta, jeszcze biorą z Sejmu kilometrówki, to mnie i ludzi diabli biorą.
Panie redaktorze, byłem prawie siedem lat ministrem, byłem osiemnaście miesięcy wiceministrem. Wtedy, kiedy byłem ministrem, wiceministrem, miałem pojazd, samochód służbowy, nigdy nie wziąłem ani złotówki na kilometrówkę.
To czemu inni biorą?
A no to trzeba ich pytać. Niech pani zaprosi i tu zapyta. Prawo im nie zabrania, więc biorą. To jest dodatkowy, to jest, nie, bo to jest dodatkowy dochód.
Ale pan wie, pan doskonale wie.
No przecież to jest rzecz normalna, że to jest dodatkowy dochód, bo, bo to jest, jest, jest możliwość korzystania z tych kilometrówek przez posła. Jeśli minister jest jednocześnie posłem, to wydaje mu się, że wtedy, kiedy jeździ prywatnym samochodem, a zapewniam, bardzo mało jeździ prywatnym samochodem, najczęściej korzysta z samochodu służbowego, więc szuka pretekstu do tego, żeby jeszcze parę groszy zarobić.
Czy możemy powiedzieć, że ten sposób dorabiania jest po prostu zwykłym skandalem? Bo to są pieniądze podatników.
Czy jest skandalem? Trudno powiedzieć, dlatego że, panie redaktorze, też no nie przesadzajmy. Pobory posłów nie są małe, ale nie jest to wcale elita finansowa, jeśli chodzi o...
Ile zarabiacie?
No jest uposażenie posła w tej chwili brutto, to jest chyba w granicach dwunastu, dwunastu i pół.
I
Ja wynajmuję sześć biur poselskich w terenie, więc to są koszty. Mam dwóch pracowników, to są koszty i praktycznie na inne wydatki już pieniędzy nie zostaje.
Bardzo miło ze strony pana Sawickiego, że on sam nie wziął kilometrówki. Szkoda, że tego nie potępił, a nawet rozumie, dlaczego politycy decydują się je brać. Przecież ponad dwanaście tysięcy złotych miesięcznie to niemal głodowa pensja, co nie? On musi zapłacić tyle różnych rzeczy, płacić pracownikom, płacić czynsz w biurach. Aż mi trochę żal, polityków biednym nie starcza do pierwszego. Szkoda, że nie wspomniał o tym, że transport i mieszkanie fundują mu podatnicy. Dodatkowo może korzystać ze stołówki poselskiej, gdzie musi płacić, ale drobne ceny w stołówce poselskiej są nawet niższe niż te w barach mlecznych. Teraz już wiemy dlaczego. Gdyby było drożej, to po prostu naszych polityków nie byłoby na nic stać i musieliby cały dzień głodni chodzić.
W ostatnim czasie ważnym tematem stała się ogólno pojęta ekologia. Bo jak wszyscy już wiemy, planeta płonie, na szczęście jeszcze mamy szansę przeżyć, a to wszystko dzięki pani Kloskiej, która jest nie tylko wybitnym ekologiem, ale również ekonomistą.
Największy problem oczywiście jest z ceną energii dla gospodarstw domowych. Te nominalnie jeszcze nie spadają, mrozimy je, bo przecież po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego ceny się nie, nie zmieniły. Natomiast w koszyku utrzymania mieszkań, jeżeli byśmy spojrzeli, czy też w odniesieniu do pensji minimalnej czy średniej, ten, te ceny też rosną wolniej albo spadają, więc to też jest pozytywny trend, który należy dostrzegać. Oczywiście my chcemy, żeby nominalnie one mniej bolały w koszyku jeszcze bardziej.
Nie. To znaczy tak. To znaczy nie.
Ale już dajmy jej spokój z tymi rosnąco spadającymi cenami. Wróćmy do ekologii. Pani Kloska uważa oczywiście, że energetyka z nieodnawialnych źródeł energii jest czystym złem. Dlatego przedstawiła nam plan, dzięki któremu wszyscy będziemy wolni od spalin i zanieczyszczeń.
Potrafi pani powiedzieć, ile powierzchni Polski w tej chwili więcej będzie objętych tym programem wiatrakowym? O ile to się zwiększy, jeżeli będzie granica pięćset metrów?
Obecnie, jak dobrze pamiętam, obecnie to jest około piętnaście procent powierzchni kraju. Po zmianie ustawy będzie to około dwadzieścia pięć procent. Więc jedna czwarta kraju dostępna dla rozwoju energetyki odnawialnej w postaci farm wiatrowych będzie zapewne atrakcyjne dla potencjalnych inwestorów.
Niewiele.
Jedna czwarta całego kraju pokryta wiatrakami brzmi jak dobry plan. Wtedy będziemy mogli zamknąć cały nasz przemysł wydobywczy, tak jak zrobiły Niemcy. Niemcy nie skończyli na tym najlepiej, bo w ten sposób uzależnili się od importu gazu z Rosji. Ale co tam, może nam pójdzie lepiej, czas pokaże. Oczywiście pani Kloska nie zastanawia się, czy ten plan w ogóle ma sens, albo czy w ogóle można go zrealizować. Obecnie miasta zajmują sześć procent całej powierzchni Polski. Czy pani Kloska chciała, by wiatraki zajmowały ponad trzy razy więcej powierzchni Polski niż miasta? Wychodzi na to, że tak. I jest to przykład, w jaki sposób lewaki robią politykę, wymyślają sobie absurdalne projekty, których nie sposób doprowadzić do końca. Na pewno wszyscy już słyszeliście o tym, co w ostatnim czasie wydarzyło się w Oleśnicy. Nie będziemy wchodzić w szczegóły i tłumaczyć całej tej sytuacji, bo każdy zna je doskonale. Zamiast tego przytoczę wam wypowiedź pani Kotuli, która w taki sposób mówi o lekarce, która przeprowadziła ten kontrowersyjny zabieg.
Pani Gizela Jagielska to jest lekarka, której należy dzisiaj podziękować, tak jak należy podziękować pani Anicie, która swoją historią się podzieliła. W idealnym świecie, pani redaktor, powiem tylko jedno.
Pani minister równości chciała podziękować za to, co się stało, a Brauna uważa za terrorystę, w sprawie, w której nawet lewicowi politycy mówią, że ta sprawa była to bardzo skrajna i wyjątkowa. Jednak w świecie pani Kotuli wszystko było w porządku, a w jej głowie nie pojawia się żadne ale. Szkoda, że ministrem równości jest osoba, która za równością nie przepada. Jedynym plusem jest to, że tak właściwie jest to zmyślone ministerstwo, którego największym sukcesem było przeprowadzenie rozmowy z feministkami. Co sądzisz o tych wypowiedziach? Znasz jeszcze głupsze wystąpienia polityków? Daj znać w komentarzu. Byłeś na kanale, a to ciekawe. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Widzimy się niedługo.